No.
źródłem problemów polskich rodzin, które z tego tytułu nie mają godziwie płatnej pracy.
Ale dzisiaj ryba mi smakowała ze stokrotki, tak, makrela, pyszna.
Bardzo dziękuję. Czas na Marka Jakubiaka.
Proszę Państwa, oczywiście, że jest to zjawisko bardzo niebezpieczne. Granica zachodnia, <clears throat> dzisiaj tak bardzo napierana i to co ciekawe przez naszych podobno przyjaciół niemieckich. Dzisiaj czy też wczoraj policja niemiecka oświadczyła, że do Polski przekazała dziesięć tysięcy nielegalnych imigrantów, bo tak trzeba ich nazywać. Z drugiej strony mamy presję na Białoruś i pytanie brzmi, czy my przypadkiem nie w, sami się nie wsadzimy w taki lej, w którym jest tylko niebezpieczeństwo. Otóż, proszę Państwa, w oczywisty sposób musimy działać symetrycznie.
Ze szczypiorkiem i z rzodkiewką jest.
Symetryczność polega na tym, że musimy zamknąć, uszczelnić granicę tak zachodnią, jak i wschodnią. Usłyszałem tutaj, że poprzednie rządy, to mnie trochę irytuje, jak jedni mówią właśnie oni, a ci oni i tak dalej, i tak dalej.
A po co ty nagrywasz?